Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Ignacy, ze mną jest Niedźwiedź. Halo, panie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jej.
Teraz Niedźwiedź jest bogatym szejkiem, bo ma teraz wszystkie DLC do gry.
Tak, mam wszystkie DLC-ki, widzowie byli tak mili, że każdy mi coś sfinansował. Jeden sfinansował mi Europkę w ogóle tam taką podstawową, ale taką podstawową mi sfinansował z takimi, bo miałem taką pustą, nie?
A po co? Jak ty miałeś Europę?
On po prostu takie podstawowe DLC-ki, drugi mi sfinansował Art of War i tak dalej.
Aha.
No ogólnie bardzo dziękuję wszystkim, tak dalej, łzy, miłość, radość.
Wiesz co, teraz właśnie widzę, że jak mam Karaibas, jeżeli ona będzie miała 10 miast, to dostaję merchanta od nich.
O!
Mhm.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, ale ty masz inne problemy niż zajmowanie się jakimiś tam dziwnymi kolesiami.
No. Mam inne problemy, zdecydowanie. Moje problemy są tutaj, więc proszę cię, załaduj na swoje statki żołnierzy. Ja dropuję się pierwszy, nie przejmuj się.
To ja czekaj, muszę odmowbolować te transportowce.
Też muszę niestety.
Muszę też w sumie, tak moim zdaniem, to byłoby najbardziej sensowne, zacząć płacić armii.
A ty nie płacisz armii?
No daj spokój, no 5 dukatów będę płacił jakimś kolesiom, którzy w ogóle nic nie robią. Co ja jestem, kurde, komunista?
Mhm.
Że za nic płacę?
Traktat Tordesillas. The Pope affirmates our legal rights.
Tak.
Co, co, co? Other Catholic countries will no longer have the...
Aha, Colonial Brazil należy do mnie. Ha, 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 nie wolno.
A, bo to jest traktat Tordesillas, czyli tam teraz żaden katolicki kraj nie może kolonizować się.
Tak.
Chyba. A inaczej to się chyba wkurwi na papierze.
Poza mną.
Papież się na niego wkurwi.
Poza mną jest Colonial Claimed by Castile.
Tylko ty.
Tak, to wszystko jest moje.
Gdzie te claimy widać?
<laughs> Jak klikniesz na prowincję, to masz Colonial Brazil Claimed by Castile.
A widzę właśnie, mam też u siebie.
Ui, Eldorado takie fajne.
Mhm.
I to jest właśnie tyle, jeżeli chodzi o twoje ten. Czyli jak ja zrobię sobie w Afryce, to myślę, że będzie tak samo.
Tak, dlatego trzeba się podzielić tym.
Nie?
A, bo ja mam Safi. Aha, Safi to już nie jest kolonial, tylko to się nazywa...
No, to powiedziałeś.
Nie mogę, nie chcę zobaczyć tego. Dobra, masz tą flotę już?
No, tutaj niby jest, no, ale to takie.
No to dawaj, dawaj. Pupkę ruszę.
Ja chyba nawet nie płacę. Chwileczkę. Attach to this transport. O.
Mhm.
To oni wypłyną. Podpłyną tam. To jest 5000 żołnierzy raptem, nie?
No jasne, ja też mam piątkę.
Nie wiem, czy to wystarczy.
Też nie wiem.
Ach, i ty chciałeś z Francją walczyć.
Chciałem. Tylko na razie jestem jedną kurwą.
Ogólnie Ignacy pod wpływem waszych komentarzy, których pisaliście, weź coś
No, piszecie, że chcecie, żeby było więcej walk, to bo w sumie nie ma co znaczenia.
Dokładnie.
Nie ma, nie, w sensie to nie jest dziwne, że się trochę nudzicie. Dobra, słuchaj, masz, wybierz, zaznacz sobie armię. Ja wejdę pierwszy i tam wejdź za mną za 2-3 dni, dobra?
No dobra.
Dobra, to masz już zaznaczoną armię?
Tak, dobrze.
Dobra, ja puściłem ją.
To jest.
Puszczaj swoją.
A chwila, czy ty mi dasz prawo przemarszu?
Co? Musisz mieć?
No, żeby wejść na twoje ziemię raczej.
Na pewno nie masz go?
Chyba nie mam.
Masz.
O, idą, dobra.
To wycofaj się, może ja pójdę pierwszy, co?
<laughs> Dobra, bez różnicy. Ja już tam wbijam.
Okej.
Mam 4000 żołnierzy.
To będziesz na pierwszej linii.
No, mam lepszą technologię chyba.
Nie wiem. A masz offensive, nie?
Mhm.
To może nawet dobrze.
Cisnę. Mam -2. Ej, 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 panie, panie.
Wiem, wiem, wiem. To jest słabe, zaraz dochodzę. No, już doszedłem?
<laughs> Teraz doszedłeś?
Już doszedłem?
Okej.
Słuchaj, no.
Przegramy to.
Nie wiem, zobaczymy zaraz.
Rzuty kostką. Znaczy mamy stopień dyscypliny moje.
Masz dyscypliny więcej, właśnie. O, popatrz, jaki rzut ładny wszedł.
8-2, 7-2.
Nie, już wygrana jest chyba ta bitwa, wydaje mi się.
No chyba się udało.
Tak, bo oni ziewają już.
Ogólnie korzystając z tego, że tutaj się dzieją takie błahe rzeczy, to ja wam, drodzy widzowie, powiem, dlaczego ja nic nie atakuję. Drodzy widzowie, nie wiem, czy zauważyliście, ale moim jedynym przeciwnikiem tutaj w tym regionie jest Portugalia, której ścisnąć nie mogę, z tego względu, że to jest Ignacy.
Mhm.
Chociaż sugerowaliście mi, żebym go ścisnął i odebrał prawowity handel sewilski prawowitemu mi, prawda, więc no, mógłbym to zrobić.
43%.
<clears throat> No właśnie. No właśnie, bardzo mi się to nie podoba. Aczkolwiek no tego nie zrobię, więc moim drugim przeciwnikiem jest Francja, której nie za bardzo mam jak ścisnąć, no bo musiałbym robić sojusze ponad limit i liczyć na to, że jakoś to się potoczy, no i ewentualnie można byłoby ją jakoś tutaj rozebrać, ale to jest naprawdę czasochłonne i bardzo męczące, a biorąc pod uwagę, że ja się teraz wkręciłem w kolonizację, no to nie za bardzo mogę sobie pozwolić na walkę z właśnie Francuzami. Ponadto mam jeszcze jednego przeciwnika, czyli tak zwaną Północną Afrykę, ale u nich problem jest taki, że każdy z tych głupich krajów typu Maroko, Tunezja czy Jerid, który... <gasps> Nie ma Jerida.
Jerry to zjedli? O cholera.
Tak, zjedli Jerida.
Ale gdybyś na przykład stworzył Algier i go nakarmił tam?
Tak, Algier właśnie to jest jedna z taktyk, czyli tworzenie Algieru, ponieważ inaczej też...
Kabylię możesz stworzyć, ale Kabylia to jest jedna prowincja.
Tylko że tak jak mówię, no sam nie mogę tych ziem brać, bo oni mają tutaj increase coring cost o 50%, plus dodatkowo na najnowszym patchu od Common Sense'a korowanie jest droższe, więc ja za korowanie jednej prowincji zapłaciłbym z jakieś, no, 300 punktów administracyjnych. Tak podejrzewam.
Ojej, to dużo.
Za taką bardziej, bardziej bogatą prowincję. To jest dość sporo. Za prowincję z dwoma base taxu mam 75, tutaj widzę, że jest base cost.
Jezus Maria, mnie jesteś na advisorów nawet. Mhm.
Total cost 75 w sumie. 120 za 3 base taxu, no to jest po prostu słabe.
Dobra, zróbmy to. To nie jest dobra decyzja, ale jakakolwiek tam, przynajmniej.
Co robisz? Co robisz? Co się dzieje?
Stabilność boostnąłem, bo po prostu mam przede wszystkim raz, że mam duży rebel uprising, dużą chęć do zbuntowania się mają, a dwa, że po prostu mam przez to tak mały, a jeszcze loan coming due. No, więc moja już gospodarka jest po prostu najmocniejszą rzeczą na świecie.
Mam już dziewiątą administracyjną. Jeszcze jedna administracyjna, czyli 13 lat i jest Hiszpania.
Mhm. O, to ja ci powiem, na jakim ja teku jestem. 7, 7, 8.
Genialny.
<laughs> Jestem 100 lat za murzynami, jak to się mówi. <laughs> Ale bardzo mi się nie podoba, że nagle moja nacja kolonialna, to znaczy Karaibas, nagle tak sobie stwierdzili, słuchaj, wiesz co, Ignacy, tak spoko niby z tobą, fajny jesteś, fajna morda jesteś, ale tak sobie podniesiemy Liberty Desire o 10%.
No i bardzo, bardzo mądrzy. Ja popieram ich wolnościowe tutaj popędy.
Żądania?
Swoją drogą, aż mi się przypomniał ten filmik, nie wiem, czy widziałeś na kolegach kolegi Ignacego, jak ty taką skrzynkę niesiesz, a ja tam wybiegam z budki.
Mm. Widziałem, widziałem.
<laughs> Puśćcie go, wy skory, skurwysyny!
Widziałem go, widziałem go.
<laughs> Genialne po prostu.
Ale tam zginąłeś w tym filmie, pamiętasz o tym?
Tak, zginąłem na końcu. To było bardzo smutne, ale to takie prawdziwe, bo to byś mnie tak zostawił właśnie.
Wcale nie, ja bym ci nigdy nie zostawił.
To wcale nie.
Akurat ja byłem najwierniejszym sojusznikiem, w każdej wojnie ci zawsze pomagałem.
O.
To ty byłeś kurwą, która mi nigdy nie pomagała, jak prosiłem cię o to.
Nazwałeś mnie kurwą, a to oznacza tylko jedno. To oznacza...
Declare war. <laughs>
Nie, znaczy to oznacza tylko jedno.
Dostałeś ode mnie teraz zastrzyk gotówki.
Co to za przyjaciel?
Zrekrutuj armię w Portugalii, idziemy na wojnę z Francją.
Jaki przyjaciel? Spłaciłem długi.
Tylko! <laughs> Idziemy na wojnę z Francją, no!
Spokojnie, tak muszę zrobić wojsko i tak.
Idziemy na wojnę.
Już.
Natychmiast. Może aż mi krzesło strzeliło.
Z dwa działa może? Zaraz nie będę miał hajsu już.
Covert action. Ja tutaj zaraz sklejmuję Nawarę.
No dobra, możemy to spróbować zrobić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Najwyżej stracę Unię z Aragon.
Ja bym, gdybym był tobą, to już bym stracił, bo mam minus 4 prestiżu.
A, no to widzisz. Okej, claimuję. Jak się skończy robić claim, to wezmę sojusz z Sabaudią, Brytanią i Hajnutem.
Brytania jest też moim sojusznikiem, nie?
No ale tego nie weźmiesz.
A, ja go nie wezwę, słusznie.
Ewentualnie jeszcze wtedy Styria skończy wojnę i ją też zawołam.
Mhm. Może sprawdzić, 15k wojska mają, tak bez śmiania.
No mówię.
Tylko pamiętaj, że ją mogą Węgrzy tam pocisnąć i możemy stracić sporo war score'a na tym, nie?
No w sumie racja.
A jaki jest układ fortów tutaj u nich?
A zaraz sprawdzimy, gdzie jest mapa fortów.
Też właśnie sobie zobaczę tutaj. Słuchaj, jest w Bern i w Labourd. To jednocześnie trzeba zdobyć te dwa forty.
No właśnie <laughs> u nas. Dokładnie na granicy z nami. Bardzo smutna sprawa.
Tak, bo zablokują nasz cały movement. Chyba że przejdziesz od Roussillon do Narbonne na południu.
Chyba że też chciałem zauważyć, oni mogą nie płacić tym fortom, może mają zmothballowane.
Może są mądrzy i mothballują swoje forty.
Bo w sumie tyle fortów utrzymywać to trochę tak trudno.
No droga sprawa na pewno.
No zobaczymy, jak to będzie.
Mhm. To prawda. Znaczy miałem fokus teraz? A, na dyplomatycznym. No dobra.
Ja ustawiam. O, sorry, to ja, sorry.
O, nie ma problemu.
Chciałem na trójeczkę ustawić. Albo nawet na czwóreczkę.
A skąd masz tyle hajsa? Bo ty masz te złoto, zapomniałem. Okej, już pamiętam teraz. <clears throat> Na ile masz development na złocie tam?
Tak, złoto dobra sprawa, warto inwestować.
Na 10 dałeś sobie chociaż?
Nie, jeszcze nie. Znaczy, ale trzeba uważać z tym, bo wiesz o tym, że to ci może...
Inflacja.
Nie, nie, to może ci wybuchnąć, wiesz o tym.
Jak tu ci wybuchnąć?
A, to ty nie wiesz, ja ostatnio się dowiedziałem, właśnie warto było grać na multiku ze znajomymi, którzy znają lepiej tego patcha.
No. No.
Jak masz powyżej 10, to masz co roku jakiś tam ułamek procenta szans, że ta kopalnia się zawali.
No. No. Naprawdę? I co tam się wtedy pojawia?
Tak. No ten development tego spada ci tam chyba o 8.
O cholera. Nawet nie wiedziałem.
Boli, nie? No, boli, więc trzeba uważać. Jak masz powyżej 16, to już masz praktycznie pewne, bo z tego co słyszałem, że prędzej czy później ona pierdzieknie. Nie jest to tak, że masz 100% szans na to, że ona pierdzieknie, tylko masz tam 0 ileś procent szansy co miesiąc, że może się zdarzyć taki event, że ona ci wybuchnie.
No. Okej.
Że się zawali.
No to intrygujące co najmniej.
No. Więc to nie jest takie, że haha, wezmę sobie wszystko tego świata i tyle mi zrobicie, nie?
Przecież tak zawsze robiłeś.
Nieprawda. Którą militarną ma? O Boże, Francja ma ósmą, mamy siódmą. Ja nie wiem, czy ja wtedy...
Czemu gramy na czwartym speedzie? Bo tak postanowiłeś zapewne.
A czemu nie? Tak, żeby przyspieszyć proces tutaj nic nie dziania się.
Dobrze. Za szybko mi się dzieje dużo rzeczy, wiesz, troszeczkę. Jednak bym zwolnił o jeden.
No dobrze, no dobrze, proszę, proszę.
Cyknij mi jeden w dół chociaż.
Uuu, oddawaj handel Sewilli Cioto, chcę plus 5% tarifa value. Fajnie, ja to zrobię.
Tariff value to brzmi, że będą mi więcej pieniążków przesyłać, z tego co pamiętam. Jeżeli dobrze ogarniam tutaj mechanikę tych kolonizacji.
A, już dostałem kupca. Zapomniałem teraz. Dobra, trzecią kolonię też już mam, okej. St. Thomas leci kolonista, Puerto Rico. Puerto Rico zatem niech będzie też kolonista. I Barachonas też się zrobiło miastem.
W sumie ja chyba powinienem trzymać kupca tam w tej Brazylii.
Wiesz co, trzeba zacząć powoli to robić.
Bo w sumie ja widzę, że 1,33 jest wyprowadzane znikąd.
Ja do Karaibów zacznę. Znaczy prowadź do Karaibów, ja z Karaibów będę przeprowadzał na pewno i tak do Sewilli.
Żebym ja widział jeszcze Karaiby, hopie.
A, nie widzisz. No to trochę słabo.
A jak nawet nie widzę. Chociaż te zielone strzałeczki mi podpowiadają, w którym kierunku płynąć. One zawsze są za tobą, tak zauważyłem.
No tak, to jest prawda.
Że tam, gdzie ty jesteś, tam jest trade wind.
No, <laughs> przypadek? <laughs>
<laughs>
Takie wiatry puszczam śmieszne. He. Takie dojrzałe poczucie humoru.
Te żart. Tak, widzę, tutaj wyostrzył się humorek przez weekend.
O, mocno, mocno. Pracowałem, ćwiczyłem.
Oczywiście.
Ale mam, o, teraz mam tutaj w Barachonas, a nie, to nie jest moje, to jest Important Natural Harbor, ma moja nacja kolonialna.
Ojej, ojej.
No, dobra. Dyplomaci są wolni. Słuchaj, ja wiesz co dostałem, jaką mi dostałem misję? Że muszę zrobić z sobą Royal Marriage, bo nie mam.
Bardzo dobrze, aczkolwiek ja widzę, że nasze plany podboju Francji mogą być trochę trudne, bo Francji odpowie na wezwanie Wenecja, Węgry, Szkocja, no i Prowencja, no bo są w Unii.
Proszę. Znaczy? No i?
Trochę to jest trudne do skontrowania.
Policz siłę wojska ich.
No, wydaje mi się, że my w dwójkę sami nie da nie za bardzo. No wie.
A masz jakichś sojuszników?
Styrię, która nie dołączy.
A poza tym?
No, Styrię, która nie dołączy.
Okej.
Tyle.
No dobra, to tak, to faktycznie nie jest to nieco budujące to, co mówisz.
No to chyba trochę mało, bym powiedział.
Wiesz co, moim problemem jest cały czas to, bo nawet pomimo tego, że dałeś mi hajs i tak dalej, nie, to jest bardzo dziękuję ci. Tylko że fakt jest taki, że jeżeli jestem na trzech koloniach, to mój zysk wynosi 0,86, bo mam tylko jednego doradcę.
Bardzo mi się to nie podoba.
Mi się też to nie podoba, ale nie wiem, co z tym zrobić innego mądrego.
Doradzam zabić się.
Nie.
No, czemu nie?
Bo nie.
No i się nie znasz na życiu.
Dobra, no, w Chesapeake Bay nie ma na razie naszych przeciwników, przynajmniej żadnych, z tego co widzę. A jest, są nasze kolonialne nacje, przyjacielu, jeszcze.
Jak, ale no naprawdę one myśli, że przypłyną, żeby nam pomóc?
No, mówię ci, że są.
No super, super.
Nie wiem, czy są wobec ciebie lojalni, czy nie, ale mówię ci, że są.
Zaraz sprawdzę, czy są lojalni, tylko najpierw muszę zrobić jedną bardzo ważną rzecz.
To znaczy, wypowiedzieć wojnę.
Płynę. Nie, płynę do Mali. Trzeba w końcu zacząć kolonizację Afryki.
A co, chcesz ich zabić po prostu?
Nie, najpierw zrobię sobie kolonię przy Mali. I
No to lepiej wypowiedz wojnę od razu.
zabezpieczę tamtego. No a jaka to ci ta skoruje bez dostępu?
Taki amrange kolonialny.
Drogi przyjacielu, nie wiem, czy wiesz, ale muszę graniczyć z czymś, moim korem, żeby móc to korować.
Słyszałeś o takiej mechanice zaawansowanej?
Słyszałem, słyszałem. Nie ma jak to zrobić, bo wiesz co, chętnie bym zrobił coś takiego, bo ja bym chciał mieć punkt przeskokowy, więc potrzebuję mieć albo Sao Tome, albo Wyspę Świętej Heleny.
Właśnie.
To są takie dwie puste prowincje tutaj, takie wysepki przy tym, nie wiem, czy kojarzysz, pod Beninem.
No.
I to jest jeden punkt z punktów przeskokowych, jeżeli chcesz przeskakiwać, tam wiesz, daj na południe, nie?
A na Helenie przypadkiem Napoleona nie trzymali?
Dokładnie tak, to jest dokładnie to miejsce.
A, dobrze wiedzieć.
Mhm. Nie wiem, jak działa ten traktat z Tordesillas, to znaczy, że inne chrześcijańskie kraje po prostu tam nie będą wtedy kolonizować, czy dostaję wtedy claima?
No nie możesz tam, nie możesz tam kolonizować, bo wtedy papier...
Czy pewnie mogę, ale pewnie to jest, dostaję pewnie jakiś pierdolnik, nie?
No, coś tam pewnie dostaniesz na ryj takie cyklu, czemu śmiałeś z mojej etniczne ziemię? Właśnie to jest to! Etniczne ziemie moje to są.
Tak, to są tak, to jest teraz etniczne twoje. Tak, papież ci powiedział, słuchaj niedźwiedziu, masz teraz etniczne swoje ziemię.
Dokładnie, cała Brazylia, cała Brazylia.
O, znowu, dobra, nic nie będę mówił, bo się znowu zdenerwujesz o handel sewilski.
Co? Aż sprawdzę, co się tam dzieje.
Nie.
Halo, halo.
A.
46%!
Jezu, to zupełnym przypadkiem, no to tak. Jakoś tak się złożyło.
Przypadkiem to cię zrobiono.
Ale wiesz, że z Karaibów już wysyłam nam, słuchaj, 1,78 do Sewilli. Wszyscy zarabiamy na tym, przyjacielu.
Super, super, naprawdę cieszę się, ale mam to w głębi duszy w dupie.
No ale przecież wszyscy na tym zarabiamy. To jest przecież dobre dla nas wszystkich, przyjacielu.
Nieprawda, to jest dobre dla ciebie i twoich imperialistycznych zapędów.
Wiesz co, no, jeszcze powinienem trochę floty pobudować, żeby tak już zupełnie było wszystko w porządku.
Kurde, jacy ci murzyni są agresywni. Widziałeś? Porównaj sobie agresywność Indian z agresywnością murzynów.
No murzyny są bardzo agresywne, ja wiesz, coś o tym wiem.
Toporki się tam po prostu nie mieszczą, żeby opisać ich agresywność.
Tak, tak, <laughs> dokładnie. Tam już.
Tam powinna być taka specjalna klasa, murzyn. Po prostu, jestem murzynem.
Hmm?
Ty nie wejść. W ogóle słyszałeś o tej murzynce, o tej białej, co udawała murzynkę?
Nie.
Rachel jakaś tam?
Nie.
<laughs> Się udawała murzynkę, nie wiem przez ile, ale wszyscy myśleli, że jest czarna, a ona była biała i było jej lepiej. Kolonko o tym zrobił ten...
Co oni zrobili do chuja pana? Co ty, Genuo, zrobiłaś? Co tobie przyszło do głowy?
Co zrobiła? Co zrobiła?
Genua ma claim na Tangier.
No i bardzo dobrze!
A, bo mają misję Trade Trouble in Tangier.
No bo jesteś dla nich kłopotem, no. Trade'owym kłopotem. No co zrobisz? Nic nie zrobisz. Pogódź się z tym, dziwko.
Nie.
Tak.
<laughs> Nie, zupełnie nie.
Tak. Dokładnie tak.
Dobrze, tu jest marketplace, gdzie ma być. Bardzo dobrze.
Myślę, że sojusz z Sabaudią będzie dobrym sojuszem na tę złą imperialistyczną Francję. O, nawet Royal Mariaż chcą, proszę bardzo. 18 tysięcy mają, bez śmiania.
Kto?
Savoy. I nie pomogą nam w wojnie, bo
Może mają trus? Nie, nie mają trusu.
attitude toward enemies minus 60, czyli lubią Francuzów po prostu.
Lubią.
Lubią. Więc to nie jest to mimo wszystko, ale no jakiś tam sojusznik jest w razie co.
No tak, słuchaj, znaczy się jak wiesz, zintegrujesz Aragon, to siłą rzeczy Francuzi spojrzą w twoją stronę nieprzychylnym okiem, odnoszę takie wrażenie, bo nie mamy za dużą granicę z tobą, nie?
Czyli jak ja zintegruję Naples, to będę mógł sobie pójść w Papal State.
Naples.
No co? Masz do mojej wymowy?
Nic, wiesz, że jestem fanem tego nazewnictwa.
Tak. W ogóle Luka podbiła... Po prostu Luka jest najpotężniejszym krajem znaczy w północnych Włoszech, o tak.
Widziałem. W północnych Włoszech. No może poza Savoy i Wenecją w sumie.
Może w północnej części północnych Włoszech, o.
No, w południowej części północnych Włoch, o tak bym powiedział.
O może, o, to tak też lepiej, no w sumie racja.
W tą stronę może popłynąć się. Nie jest.
A ja jestem najpotężniejszym krajem na centralnym Półwyspie Iberyjskim.
<laughs> Pasuje, pasuje, muszę przyznać.
No i murzyny powstały, no. Widziały, że mam strzelby, no tam w Afryce.
Gdzie? A, tutaj masz w Kastylii. A co, to już jest twój region?
No nie no, znaczy no...
Nie, nie przyznał ci go jeszcze, widzę, że papież.
Nie wiem, czy on przyznaje tutaj przy tych...
A nie, bo to nie jest Colonial Region chyba, wiesz? Afryka.
Możliwe.
Bo tam nie możesz stworzyć Colonial Nations.
W sumie racja, no bo to będzie bezpośrednio moje. A tam są kopalnie złota, o matko boska.
Tak. Nie wszędzie, ale są.
Ale Mali jest pełna tych, tam jest w ogóle takie Timbuktu.
Wiem, wiem, wiem. Ja to ci mogę to spokojnie odpuścić. Ja chcę tylko mieć punkt przeskokowy dalej i tyle.
Znaczy ja płynę do Indonezji.
Nic więcej. Znaczy tam na Indonezji to jest dużo rzeczy do kolonizowania, wiesz?
Znaczy no ja tam popłynę. Znaczy zresztą, czy ja mam tam Colonial Range? Ej, ty kurde!
Jaki masz colonial range?
Nie, nie sięgnę. <laughs> Myślałem, że sięgnę tam do RPA, ale nie.
Wiesz co, no ja sięgam, już ci powiem dokąd. Ja sięgam do Konga. Za Kongo.
Do Konga? Aż sprawdzę, czy ja tam sięgam.
Za Kongo sięgam. Masz colonial map mode, wiesz?
No do Kongo też sięgam jeszcze. Za Kongo sięgam.
Mhm. A tam niżej tą prowincję jedną?
A tam już nie sięgam.
No właśnie, to mamy ten sam problem widocznie. Patrzę jeszcze na moje idee, czy coś tutaj mogło mi się zwiększyć. Colonial range? Nie.
Czyli kto pierwszy skolonizuje tę Angrę Pequenę?
Co to jest Sangre Poquena?
Ta osamotniona prowincja na południe od Kongo.
A, ja nie wiem, czy ja chcę w ogóle kiedykolwiek kolonizować. Ona jest arid.
No ale jak masz ten... Jak masz mieć przeskok, no to musisz ją mieć, no bo wtedy kolejną range zwiększysz.
Nie, Sao Tome lepiej mieć. Sao Tome, potem przeskoczyć na Cape Town, potem Cape Town.
Co to? Cape Down? O, Cape Down, taka wioska w Gothicu Trójce.
A potem można na Mauritius przeskoczyć. Tutaj można te, jak się te wyspy nazywają, już nie pamiętam tego. Malediwy i potem można doskoczyć do Indonezji.
O nie, umarł cesarz Styrii. Zresztą władca Styrii. No ten koleś, co rządził Styrią.
Tak? No to mariaż, tak? Kolejny musisz mieć.
No po co? Ona i tak mnie lubi.
Uh-huh.
Chyba tylko na poziomie 50, ale lubi.
Gdzie jest ta mapka?
Pytanie tylko, czy ja chcę z nimi jeszcze jeden mariaż. Czy oni mi się do czegoś przydadzą w ogóle? Ajajajajaj. Już bym chciał mieć te kurde ziemie fajne, ładne, ale no nie ma.
Intrygujące.
Co jest intrygujące?
Falklandy, myślałem, żeby sobie tam nie zrobić portu, bo to nie jest w ogóle żaden colonial region, wiesz? Falklandy.
O, A w międzyczasie tutaj powiększam moją kolonię, oddawaj handel Sewilli, cioto.
O Jezus Maria, co za chore skurwysyństwo. Traktat z Tordesillas daje nam plus 10 bonusowego wzrostu. Wyślę moje kolonie teraz rosną 90 na rok.
No, moje rosną, już ci powiem, 50!
Chociaż w tym jestem lepszy. <laughs>
No, tyle, tyle dobrego.
A już mam przychodu 3 na 3, stary, więc wiesz, to ja bym się już nie śmiał.
A tam ja mam plus 9. 10, a opłacam armię. W sumie nie wiem po... Aha, no tak, walczę z murzynami w Mali, zapomniałem.
<laughs> Walczysz, powiadasz.
Znaczy, no to nie jest walka, no to jest bardziej masakracja, no ale...
Jak to mówi młodzież?
Dokładnie. 38% integrowania Naplesu. Słodko. Będę miał dostęp do Ottomanów. Może Grecję uwolnię.
Wow!
Ej, może ja odtworzę te! Cesarstwo rzymskie.
Story, co za dostałem modifier. Colonial Policy trwa do 1821 roku, plus 10 Global Settler Growth.
Słodko, słodko. Może kupię sobie obrońcę wiary.
Mogę wziąć taryfy większe. Słucham?
Może sobie kupię obrońcę wiary z tej okazji.
No, będziesz musiał sporo wojen prowadzić w Europie, wiesz?
No, w sumie racja. I w ogóle wiesz, że ja mam teraz 10, 110 tego?
Żeby go utrzymać.
Dyscypliny?
Zajebiście. A z czego z Offensive i z czego?
Jestem chorym gównem.
Czy z czegoś modifier złapać?
Z offensive i z chyba tych tradycji moich.
A twoja tradycja daje ci?
Te, jak to się nazywają? Idee hiszpańskie. Pierwsza idea daj mi dyscypliny.
A, pierwsza hiszpańska, okej. Doki.
Jestem chorym gównem teraz. Jeszcze jakbym zwiększył o jeszcze 5% za pomocą tego kolesia, 115 dyscypliny i nie ściśniesz.
Mhm.
Choćbyś chciał, nie ściśniesz. Czy ty to pojmujesz?
Pojmuję. Wiesz co, chyba raz na zawsze uda mi się rozwiązać kwestię żydowską zaraz.
<laughs> Gdzie ich znalazłeś?
Wcale tego nie powiedziałem, ale nie, co innego chcę zrobić, wiesz? Nawracam Ceutę, to jest 30 miesięcy, ale wtedy będę mógł w końcu zakończyć tam jakąkolwiek sytuację z buntami murzyńskimi.
Aha, rozumiem, rozumiem. Koniec z kondominium rosyjsko-niemieckim pod żydowskim zarządem powierniczym.
Tak, zdecydowanie. Dokładnie tak. Jest spora szansa, żeby to w końcu się zakończyło.
Rozumiem, rozumiem.
Jak mi się uda ich nawrócić, to tam stracą w ogóle jakikolwiek zapał do buntów. A na tym mi nie opowiem, ale zależy sporo.
Ja się zastanawiam, dlaczego, kurde, moja kolonia nie kolonizuje.
Wiesz co, one muszą mieć chyba pewien poziom technologii, nie? Żeby móc kolonizować.
Mają ten, co ja chyba.
One dostają twój bazowo na wyjściu, ale one potem muszą wziąć chyba ideę tą, żeby móc kolonizować, przecież nie?
Mają Expansion 7 i Plutocratic 2.
No moi też nie kolonizują z tego, co widzę.
Bez sensu. Mają tych koloniarzy i nic nie robią.
Może ich nie stać, wiesz, na kolonię, tak szczerze powiedziawszy.
Może.
Mało, wiesz, połowę i tak oddają tobie. Ja pierdolę, te prowincje zapieprzają, 100 mają bazowego wzrostu u mnie prowincje. No to Karaiby zamknę szybko chyba. Takie mam nadzieję. Dobra, nic nie powiem, bo już się zapowietrzam powoli.
Co?
Dostałem bardzo dużo merkantylizmu znowu.
47%!
Nie podoba mi się to. Ja mam 35. Ej!
Ale to nie jest wcale moja wina, no, co ja poradzę?
To trochę jest. Zaraz tutaj wypowiem ci wojnę, się skończy.
No dostaję merkantylizm. Ale przecież, popatrz, budowałeś te forty wszędzie i tak dalej, te marketplace'y pobudowałeś, no przecież to nie jest moja wina.
To twoja wina i tylko i wyłącznie. Przestań istnieć.
Nie, to nie jest wcale dobre rozwiązanie gdzieś. Już mam 11 regimentów i zaczynam być powoli przydatnym sąsiadem.
Dzicy są, dzicy są, przecież to nie ludzie. Dzicy są.
Co to za... Jezu, ja tą piosenkę kojarzę, skąd to było?
Z Pocahontas.
Racja! O Jezus Maria, zaśpiewaj ją.
Nie pamiętam, jak to szło.
Dzicy są, dzicy są, tu, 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 tu. Tak było, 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 już pamiętam.
No, dzicy są, dzicy są. Nie tacy są jak my.
<laughs> Śpiewaj.
A przecież przez to źli są.
Tak, tak było.
Niech wojenne werble brzmią, bo dzicy są, dzicy są. Ci Portugalczycy, dzicy są.
Racja, Jezus Maria, jak tego kawałka dawno nie słyszałem. Bardzo dawno.
To jest dobry kawałek, jeden z lepszych. Ale taki prawdziwy tam, że są inni niż my, więc ich ściśnijmy, bo są źli na pewno.
Jezus.
Oni mają inny kolor skóry, ściśnijmy ich.
Tak.
A tamci też, o, tamci to w ogóle są biali, oni w ogóle pewnie nie krwawią, zabijmy ich też.
Dokładnie.
<laughs>
Mhm. Nie, bo wiesz co, mi ostatnio strasznie mocno rośnie ten mój merkantylizm, wiesz? Jakieś dostaję różne eventy, żeby rósł i tak jakoś przypadkiem wychodzi.
No. Ale znam super w ogóle sposób na to.
No.
Chwileczkę, gdzie to jest?
Declare war? Nie, no proszę cię, przyjacielu.
Nie, nie, nie Declare War, nie.
Embargo? Nie, no co ty, przyjaciółmi jesteśmy przecież.
Jakie tam embargo? Ja widzę to tak. O,
Zobacz, jak w Sewilli urośnie ten base production.
coś w ten deseń mi się wydaje.
No przyjacielu, to nie jest najlepsze <laughs> rozwiązanie.
<laughs> Czemu?
O, mam separatystów?
Uuu, ostatnie podrywy tak na tych żydowskich tam ludzi.
Tak, kondominium tego żydowskiego.
Ciekawe, czy wygrasz.
No, tą bitwę wygram.
Ale drugiej już raczej nie. W ogóle widzę tego masz tam.
No właśnie, misjonarza mam, chcę to nawrócić w końcu.
Ej,
Dobra, macie sobie separatyzm, spoko. Mam was w dupie.
w ogóle wyskoczyło mi, że dostałem minus 10 prestiżu za przegranie bitwy w Ceucie. <laughs> Tak jakby to byli moi ludzie po prostu.
Tak?
Nie straciłem, ale tak miałem kliknięte i tak to wyglądało.
Nie no. Ja mam...
Smutne.
Muszą mi się zregenerować teraz, moi żołnierze, bo na razie im to nie idzie najszybciej na świecie i tracę za dużo dukatów, bardzo dużo.
Oj, znowu murzyni powstali. Tam jest 4000 murzynów, już dwa razy ścisnąłem to 4000 murzynów, a oni dalej tam są.
Całe szczęście nie mam tych. O, na całe szczęście nie mają lidera. Tego lidera już ich pokonałem, ich jednego. I atakują na mnie, ale dobrze, już mam pełne morale. Powinienem to wygrać. Jeżeli nie będą mieli rzutów po 9.
Znowu mi murzyni powstali. Jezus, jacy oni są przerażający. Oni chcą walczyć.
Wyślij armię do Ceuty. Niedźwiedź.
Czemu? Już nie mam!
Dobra, wygram to.
Ja pierdolę, oni po 8 rzucają, co za chore popierdolce.
Sprawdzimy. Allies Lost, minus 10 war score. To byli moi sojusznicy. Minus 10 war score'a dostałem. Stracili 1,77 prestiżu przez ciebie. Rozumiesz to?
O, ale kto stracił? Co?
No oni.
Ale ja nic nie zrobiłem przecież.
No ci buntownicy. No co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Ty kurwo wywoływałeś?
No nie!
Ty jebany psie! Ty masz te komunikaty, bo wysyłałeś do mnie rebeliantów, żeby mi wywoływali.
To nie! Nie!
Ty psie!
Nie!
Nie w ogóle, wywoływałeś mi rebeliantów.
Nie!
Skoro miałeś, że twoi sojusznicy przegrali, znaczy, że ty ich wywoływałeś.
Nie, bo nie kliknę. Nie, nieprawda!
Ty psie!
Nieprawda. Lepiej zapomnijmy o tym, co nas łączy i skupmy się na tym, co nas dzieli.
Ja pierniczę. Ale zobaczę twoje odcinki, zobaczę twoje odcinki, Zobaczę twoje odcinki, jak to kurwo znajdę.
Nie ma tam nic, naprawdę, nie no.
Jeszcze dzisiaj nagrałem całe szczęście tylko jeden. Ja zobaczę sobie poprzednie odcinki. Jak to znajdę u ciebie, to jest po tobie.
Nie ma nic takiego. Ale w sumie to jest bardzo, bardzo fajny, sprytny pomysł, żeby w sumie coś takiego ci zrobić.
To jest po tobie.
Jakbym teraz na przykład zrobił... Gdzie to jest? To jest Support Rebels. Co ci tam chce wybuchnąć?
Nie ma, płać pieniądze na to, bo to się za to płaci pieniądze dużo.
Myślisz, że mnie nie stać.
No, może cię być stać. Jeżeli masz za dużo hajsu, to żaden...
Sunni Zelot w Ceucie. Sprawdźmy. Send. Zaraz zobaczymy. Powinien ci unrest teraz podskoczyć w Ceucie za chwilę.
W następnym miesiącu powinien podskoczyć.
Zaraz zobaczymy, czy to działa.
Czy ja mam jednego wolnego merchanta? Z czego ja dostałem kolejnego merchanta? Zaraz zobaczymy. Wiesz co, w Ceucie wątpię, żeby coś mógł mi zrobić, bo mam recent uprising, wiesz? Minus 20.
No i nie widzę nic unrestu.
A, mogę sobie popsuć opinię z tobą. Albo stracić kardynała.
No, wolisz chyba stracić kardynała, prawda?
No tak, tak.
Co? Kostyli! Straciłem w ogóle kardynała przez ciebie!
No to nie moja wina przecież wcale.
I Google Casus Belli na ciebie dostałem.
Zupełnym przypadkiem, na pewno nie jest to z tego powodu.
Uuuu. Insult. To jest wypowiedzenie wojny. Z kim masz sojusz?
To dostałeś insulta ode mnie?
Tak, tak.
Nieprawda, ej, no daj spokój, niedźwiedź.
To jest wypowiedzenie wojny.
Wiesz co, to jest dobry moment, żebyśmy skończyli odcinek na dzisiaj, bo ja bardzo serdecznie dziękuję, moi drodzy, ja byłem Ignacy, wy byliście wy, ze mną był mój najlepszy przyjaciel Niedźwiedź, halo.
Znaczy, po raz ostatni tutaj byłem, bo myślę, że kolejny odcinek będzie ostatnim, bo moje armie już przygotowują się do wymarszu.
No nie ma takiej potrzeby.
Bo dzicy są.
<laughs> Nie ma takiej potrzeby zupełnie. Nie ma takiej potrzeby, przyjacielu.
Co jest, jest.
Nie, nie, nie ma. Dobrze, dziękujemy, widzimy się już jutro. Hej, papa, cześć, cześć.
Nara.